Rekolekcje Biznes po Bożemu, w których uczestniczyłem, prowadzili jezuita ojciec Czesław Sobolewski oraz przedsiębiorca i menadżer Igor Gielniak.
Świadectwo Igora pokazuje, że Bóg prowadzi nas często trudnymi drogami, ale ważne jest zaufanie Jemu i zawierzenie naszych losów.
Ja jako młody przedsiębiorca zawsze miałem problem z tym, żeby pokonać swój strach, swój lęk, swoje obawy przed tym, co czeka mnie następnego dnia. E, czy będą nowe zlecenia, czy nowych zleceń nie będzie, czy kontrahenci zapłacą, czy nie zapłacą. <clears throat> Takie obawy e, minęły, minęły po tym, jak e, w zasadzie po pierwszym, e, po pierwszym wykładzie prowadzonym przez Igora Gielniaka
Igor z pasją i autentycznością dawał poruszające świadectwo swojego życia w biznesie, w którym to obrał sobie za cel, by stawiać Boga na pierwszym miejscu. Na bazie swojego doświadczenia przekazywał też przedsiębiorcom cenne wskazówki odnośnie tego, jak radzić sobie w konkretnych, trudnych sytuacjach w biznesie.
okazuje się, że e, w bardzo prosty sposób możemy sobie radzić z tymi lękami. Ja od e, kilku dni, bo już tyle czasu minęło od rekolekcji, jestem całkowicie, e, żyję bez strachu, bez lęku. Nie obawiam się tego, co, co będzie, rozwijam swoją działalność.
Te rekolekcje to zatrzymanie się i refleksja i zapytanie siebie, jaka jest misja w moim życiu.
I polecam też wszystkim niezdecydowanym, żeby w takich rekolekcjach wzię, wzięli udział.
Osobiście niezwykle skorzystałem z tego czasu.